Złoto to najbardziej miękki i plastyczny metal. Łatwo daje się formować, tworząc różne kształty. Można z niego nawet wyciągnąć drut, wszystko bez pęknięć. Złoto w odróżnieniu od innych metali nie jest wrażliwe na wodę i tlen, dlatego nie rdzewieje i nie pokrywa się nalotem. Większość złota pozyskuje się z tak zwanych żył, skupisk złota i innych metali w pęknięciach skał. Dostanie się do nich wymaga poważnych prac wydobywczych. Rudę złota trzeba wydobyć wiercąc i stosując materiały wybuchowe. Górnicy pracują ponad pół kilometra pod ziemią. Za pomocą długiego pneumatycznego świdra wykonują otwory pod ładunki wybuchowe. Odwierty powstają zgodnie z dokładnym planem opracowanym przez inżynierów. Położenie żył złota jest znane dzięki wcześniejszym badaniom próbek rudy. Firma zbiera próbki, pobierając je co 15 metrów. Te długie skalne pręty, zwane rdzeniem diamentowego świdra, mają do 100 metrów długości i 3,5 cm średnicy. Złoto w naturalnej postaci jest zazwyczaj wymieszane ze srebrem i innymi metalami. Dlatego wydobyta ruda musi być przetworzona. Z jednej tony udaje się uzyskać tylko około 6,5 grama złota. Po wysadzeniu skał górnicy używają małej ładowarki, by załadować je do wagoników i wywieźć na powierzchnię. Specjalna kruszarka rozdrabnia duże fragmenty na kawałki wielkości żwiru. Następne maszyny mielą rudę, aż będzie przypominać piasek. Dodawana jest woda i roztwór cyjanku. Kolejna maszyna miesza wszystko w pulpę o konsystencji błota. Pompuje się ją do wielkich zbiorników. Ciężkie cząsteczki opadają na dno. Woda z wierzchu jest przelewana w inne miejsce. To, co zostało na dole, przechodzi do zbiornika, w którym do mieszaniny pompowane jest powietrze. Pod wpływem tlenu dochodzi do reakcji cyjanku ze złotem w rudzie. Metal zaczyna się od niej oddzielać i unosić w wodzie. Specjalne filtry bębnowe oddzielają wodę od cząstek stałych. Woda zostaje odpompowana. Do masy dodawany jest sproszkowany cynk, który łączy rozproszone złoto.
Aby przetopić materiał na sztabki, na początku trzeba zmieszać kilka chemikaliów. Tlenek manganu, fluoryt, krzemionka, boraks i azotan sodu. Ta mieszanka pozwoli oddzielić złoto od zanieczyszczeń. Całość wsypuje się do pieca, w którym panuje temperatura 1600 stopni. Piec jest obracany, by składniki nagrzewały się równomiernie. Po 2,5 godzinie cięższe złoto opada na dno, podczas gdy zanieczyszczenia zwane żużlem wypływają na powierzchnię. Żużel jest wylewany z pieca. Pobiera się jego próbkę, by sprawdzić, czy nie zawiera złota. Jeśli zostanie w nim wykryte, materiał trafia z powrotem do pieca. Ponieważ złoto trochę wystygło, zostaje znowu podgrzane do 1600 stopni i wlane do form w kształcie sztabek. Potrzeba 4 minut, by sztabka stężała i godziny w zimnej wodzie, by wystygła. Po wyjęciu z formy sztabki są czyszczone z pozostałości żużlu. Na tym etapie sztabka zawiera 80% złota. Musi zostać jeszcze oczyszczona do 99,9% międzynarodowego standardu czystości tego kruszcu.